Czy jest życie po śmierci? Czy istnieje światoprzestrzeń? Czy jest inna galaktyka gdzieś? Czy jest niebo? I czy jest piekło? Jest życie po śmierci, jest niebo i piekło i są inne galaktyki. Nazywam się Paweł Larma, jestem ewangelistą i chciałem dziś Ci głosić pełną Ewangelię. O tym, żebyś wiedział, że Jezus jest żywy i zmartwychwstały. I zadaj sobie pytanie, w jakim miejscu znajdziesz się po śmierci? Jest życie po śmierci. Jest niebo i piekło. Albo będziesz z Jezusem na wieczność, albo będziesz z diabłem na wieczność. I nie głoszę ci tu religii. Mówię ci Ewangelię o tym, że te miejsca są realne. Lecz zadaj sobie pytanie, w jakim miejscu znajdziesz się ty? W jakim miejscu znajdziesz się ty? Czy znajdziesz się w niebie czy w piekle? Po twojej śmierci. Po twojej śmierci. Nikt nie ma pewności, gdzie by się znalazł. Słowo Boże nam mówi, że tym, którzy przyjmą Jezusa, On da prawo stać się dziećmi Jego. Tym, którzy wierzą w Jego imię. Jeśli ty uwierzysz w Jezusa Chrystusa i staniesz się nowym stworzeniem, spotkasz się realnie z Nim, po śmierci będziesz w niebie, nie w piekle z Lucyferem. Mówię ci dziś pełną Ewangelię, prawdę o tym, że jest tam życie. I może myślisz, że życie kończy się w grobie, w piachu. Życie się tam nie kończy. Albo będziesz z Jezusem na wieczność, albo z Lucyferem. Dwie opcje. Ty sam dokonujesz wyboru. Ja personalnie poznałem osobę Jezusa Chrystusa, dlatego dziś ci głoszę tu Ewangelię. Dlatego dziś ci głoszę, żebyś wiedział o tym, że takie miejsca jak niebo i piekło jest realne. I może wiele ludzi rozkminia, jak ktoś umrze, co się stanie po śmierci. Co się stanie? Albo będziesz z Jezusem w niebie, tam gdzie jest złoto i srebro i aniołowie, tam gdzie jest chwała Boża, albo będziesz w ogniach piekielnych z Lucyferem, tam gdzie wieczne męki, tam gdzie wieczne katorgi. Ty sam musisz sobie zweryfikować swoje serce, w jakim miejscu jesteś. Czy masz tą pewność, że po śmierci znajdziesz się z Jezusem, albo tej pewności nie masz. My jesteśmy ludźmi, którzy realnie spotkali Jezusa Chrystusa, Jego osobę. On nas dotknął i ożywił swoją mocą. Ja Go kiedyś nie znałem personalnie, ani generalnie dużo wiadomości tylko miałem w swojej głowie. Wiadomości mogą ci rozwalić twój mózg.
Lecz zadaj sobie pytanie, czy tak faktycznie to wszystko jest realne? Wystarczy otworzyć objawienie Jana. Jeśli masz Biblię w domu, otwórz dwudziesty rozdział, a przeczytasz tam o niebie, o piekle. Albo w to wierzysz, albo odrzucasz. I nie pewne rzeczy cię odłączają od Boga. Jeden grzech cię odłącza od Niego. Jeden, jedyny grzech to jest to, że nie zaakceptowałeś Jezusa jako swojego Pana i Zbawiciela. To jest to, że podeptałeś Go. Jezus wciąż czeka na ciebie. Nie możesz.
Mogę dać ci świadectwo?
Nie możesz. Nie możesz.
Nie mogę?
Nie. Nie masz prawa. Jezus jest zmartwychwstały i żywy. I On chce dotknąć twoje serce. Chce dotknąć je. Chce dotknąć je.
Chciałem dać y, swoje...
Chce dotknąć. Wezwij Jego imienia, a będziesz uratowany. Słowo Boże nam mówi w liście do Rzymian, że jeśli wezwiesz Jego imienia szczerze z serca, On ci się zjawi jako ratownik i uratuje cię. I uratuje cię. I wielu ludzi to może przeszkadzać, lecz ty zweryfikuj sobie, w jakim miejscu jesteś. W jakim miejscu jesteś, co się stanie po śmierci. Co się stanie?
Jeśli jesteś za Jezusem, to byś dał mi, to byś dał mi dać swoje świadectwo.
Jezus jest zmartwychwstały i żywy. I On czeka.
A mam
Kup se głośnik, ustań z drugiej strony i głoś. I nie przeszkadzaj. Jeśli masz takie życzenie, możesz głosić se z drugiej strony, a nie przeszkadzać mi. Jezus czeka na ciebie. On jest o krok twojej decyzji. Wezwij Jego imienia. Jeśli uczynisz to szczerze z serca, On ci się zjawi jako Duch Święty, jako zmartwychwstały. On nie jest w kościele na krzyżu. On zmartwychwstał i grób jest pusty i wiele ludzi może drwić i przeszkadzać to. I przeszkadzać to. Lecz zadaj sobie pytanie, czy tak będziesz cwaniakował i kozaczył, jak twoje oczy się zamkną? Wtedy już nic nie będziesz mógł zrobić. Zostanie ci wyświetlony film z twojego życia. Staniesz przed tronem, przed Bogiem. I wtedy On przeczyta, wszystko ci pokaże, jak w flashbacku. I zobaczysz, czy ty faktycznie byłeś z Bogiem, czy bujałeś się w tym świecie z Lucyferem. Jezus jest dostępny dla ciebie. On wciąż na ciebie czeka. Lecz czy ty Go przyjmiesz, czy odrzucisz, decyzja należy do ciebie. On tam na krzyżu Golgoty, gdy miał wbite gwoździe w ręce, przelała się Jego krew dla ciebie i za mnie. On tam dokonał wymiany. Poszedł zamiast nas na krzyż. Zamiast nas. I On tam cierpiał. Nie tak jak myślisz sobie, jak w pewnych filmach jest ładnie ubarwione. On na swoim ciele poniósł każdą chorobę i niemoc. O tym nam mówi list Piotra, że On grzechy nasze nosił na własnym ciele, a Jego ranami jesteśmy uzdrowieni. Nie będziemy, jeśli ty chorujesz w swoim ciele, chorujesz na różne choroby i może medycyna ci nie może pomóc.
Jest rozwiązanie na ciebie. Przyjdź do nas. My jesteśmy ludźmi, którzy realnie na co dzień uzdrawiają ludzi z chorób nieuleczalnych. Z chorób nieuleczalnych mamy dowody medyczne, jak przez moc zmartwychwstałego Syna Jezusa Chrystusa ludzie byli budzeni ze śpiączek w szpitalach. Ludziom się regenerowały części, które były do amputacji. Ludziom się regenerowały te części. Znikały guzy u nienarodzonych dzieci. I dzieci rodziły się zdrowe. Ludziom rosły nogi przez moc imienia Jezus. Czy kiedykolwiek widziałeś, jak komuś rośnie noga, która jest trzy cztery centymetry krótka?
Ale chłopie, ty wiesz co, ty nadajesz, ni ryby, nie, nie biorą.
Jezus jest żywy.
Kurwa, wiesz co, ty se nadawaj kiedy indziej, a, a nie dzisiaj.
Mo- możesz na policję zadzwonić. Możesz na policję, to jest zgłoszone.
A jak ci na policji nie podobał się, to mnie zaraz i do widzenia będzie.
Ale to jest zgłoszone, ona zaraz tu przyjedzie.
Ale ty jesteś, wiesz co, normalny czy nie?
Ja mam to zgłoszone prawnie.
Słuchaj, ja nie jestem katolikiem, nie jestem ten, ale wiesz co, ty, panie, ty jesteś
Ale to mam prawnie.